Sprawa wygląda dosyć jasno. Wszyscy bardzo chcieli, żebym nagrała Minecrafta, a ponieważ na razie tego nie zrobię... Krystian, nie widzisz, gdzie my jesteśmy? Co to za piękny świat?
To jest... Yy, wygląda jak Minecraft, ale to chyba nie jest Minecraft, nie?
Tak, ale to jest Roblox. <laughs> Ale to jest Ro... Gramy w Minecrafta, ale to nie jest Minecraft. Jak się z tym czujesz?
Nie?
Nie!
To jest Minecraft.
To nie jest Minecraft!
Patrz, wydobywam dirt, widzisz, patrz.
O Boże, tak samo się...
Normalnie jak w Minecraft.
Ukradłeś mi mój dirt. Dobra, a co to jest to złote?
Haha. To jest blok złota. Dynia.
To <gasps> jest dynia. Założyłam... O Jezus. Nie widzę tego, ale tobie mogę ją dać. Chyba. O, dałam ci.
Haha.
<laughs>
O.
O Boże.
Witam.
Dobra, zostaniesz już tak pięknie.
Jestem piękny.
To co się robi w Minecrafcie? Się zbiera drewno na pewno.
Jak mi ukradła złodziejka.
Przepraszam, resztę zostawię tobie. Chcę tylko cztery kawałki. Dobra, i co się teraz z tym robi? Okej, <laughs> okay, są deski.
Zakładam, że się kraftuje.
Są deski. O nie! E, twórcy już macie minus z mojej strony za to, <laughs> że nie ma książki do kraftowania.
Uuu.
A jak ja nie potrafię robić takich rzeczy...
O. A co potrzebujesz, Ola?
Crafting. O nie.
Po prawej masz jeszcze, po prawej masz item shop. A, możesz kupić za prawdziwe pieniądze.
Ta, wiesz co, nie chcę, ale jest jakiś kod.
Uuu, w sensie, że za... No.
Y, jest jakiś kod, który się chyba nazywa dwa pięć K Likes, czy coś takiego, nie pamiętam. I za to dostałam trzy pochodnie i iron ingot.
Uuu, nice.
Więc jest dobrze.
Ale zrobiłaś crafting tablet.
Dziękuję. I teraz będę mogła zrobić...
Nice.
O, jest, proszę. Patrz. Mam łopatę.
Mam kilof.
Masz kilof? A no tak, przecież to poczekaj. To ja sobie zrobię miecz. Halo? Miecz.
Uuu, jest cobblestone, Ola.
Miecz! Jestem, idę. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Zgubiłam cię, Krystian. Kompletnie cię zgubiłam.
No, pod, w dołku. Wykopałem dołek pod tobą, Ola.
O, bez kitu wykopać. Ale chcę iść na przygodę. Ja chcę zobaczyć.
No ja tylko chcę kamienie, bo chcę zrobić ci lepsze...
O, o. Dzięki. A wykopiesz nam schody? No wykop nam schody!
<laughs>
Czemu mnie bijesz? Kobiet się nie bije.
Nie?
N- no nie! Pozwól mi, pozwól mi, pozwól mi, ja mam łopatę.
A, to do... Masz, wykorzystuj swoje umiejętności łopackie.
Dziękuję. O, woda nawet wpłynęła!
Proszę bardzo.
Wow! W Robloxie da się takie... Znaczy w nie Minecrafcie.
Dalej, dalej już, dalej już, dalej już nie wpłynęła.
O, no to gorzej. Ale tutaj wpłynęła trochę.
Nice.
<laughs> Dobra, y, ja bym chciała zrobić sobie...
Trochę.
Halo, halo, kilo.
Halo, halo.
Boże, to nie działa tak, jak ja chcę. Dobrze.
Masz, Ola.
Zrobiłam sobie kilof.
Zrobiłeś mi miecz?
Kamienny?
Tak.
Uuu, dobra. Y, to czekaj. Y, tak, tu.
Ku.
O, dobra.
O, dziękuję. Mam miecz. Idziemy na przygodę teraz.
Już.
Co nas tutaj spotka?
Już?
Tak, jestem gotowa. Możemy robić speedruna.
Jesteś bardzo gotowa?
Nawet nie wiem, jak ta... co się robi w tej grze, ale możemy go zrobić.
Dobra, lecimy.
Idziesz? O.
Ale lepiej się biega, bo się biega pod shiftem.
O, bez kitu się biega.
Ale ten mieczyk masz mały w ręku.
No ty też. Halo.
Nieprawda, ja mam duży.
Ej, czy my mamy po prostu taką małą wyspę? Nie, dobra, tam jest więcej tego. Tu wszędzie są dynie, są drzewa. <laughs> Krystian, szukamy wioski.
Myślisz, że tu coś więcej jest? Tu coś jest. Co to jest? To jest glina.
Okej, dobra, fajnie, fajnie.
Myślisz, że wioska będzie? Wątpię, że będzie wioska na takim etapie gry.
No ja też wątpię, że będzie. Ale póki co wygląda ładnie. Co,
Jak tu jest zasięg ładowania półczanka.
co prawda ja nie jestem fanką takich tekstur. Takich bardzo, nie wiem, jak to, naz- jak to nazwać.
Ciemne drzewo.
Ej, właśnie, a czemu to drzewo jest takie inne?
Jaki?
Halo?
Bo jest ciemne.
Chcę ciemne drzewo.
To jest, to jest ciemny dąb, Ola. To co, w tym kierunku idziemy?
To jest sprus, nie wygląda jak sprus. Tak, idę za tobą.
Prus? Co to jest? A, Prus.
Sprus!
A.
Sam jesteś Prus.
Bruce Willis na przykład.
Wiesz co, nie wydaje mi się, że tu będzie coś więcej. Nie wiem. O, wiem co zrób.
Nie?
O, czy to jest kaktus?
Pustynia.
O mój Boże, tu są biomy w tej grze.
Pustynia jest. No, ale już widzę, że jest, już widzę, że jest zepsute.
O.
W Minecrafcie nie da się tak drzewa zrobić z kaktusem.
No nie, nie da się. Nie, nie możesz tego zepsuć, to jest piękne. Tak też się nie da zrobić, tak też się nie da zrobić.
Mhm. Cały kaktus, kaktus się nie rozpada cały. Trochę się zawiodłem, szczerze mówiąc.
Ale zobacz, są to. To, to, to co? Wyleci mi? O, wyleci mi, ale fajnie.
Patyczek, no. I tu jest większa szansa na tego, na wioskę, ale nie sądzę, że to jakaś wioska będzie.
Krystian, też wątpię, że tu jakaś <laughs> wioska będzie. Słuchaj, mam cel na dzisiaj. Zróbmy domek, ale tutaj nie ma drewna, więc raczej powinniśmy się cofnąć tam, gdzie było drewno.
Tak? Spoko, popłyniemy dalej.
Aha, dalej chcesz. Dobra, dobra.
Jasne.
Okej.
Tu nie będę, tu nie będą duże biomy. Krystian za piętnaście minut. O kurde, Ola, bo tu cały czas jest woda.
Okej. <laughs> Um, Krystian, nie sądzę, że... O, jest drzewo! Jest drzewo! Tu, tu!
Gdzie?
Tu są drzewa.
Tu? O, rzeczywiście, mi się nie pokazało.
A, bo wiesz co? Bo ty musisz w ustawieniach sobie zmienić zakres rysowania. Jak klikniesz E, masz taką zębatkę. I tam masz.
Mm.
Ale maksymalnie jest cztery, więc...
O!
<laughs> E, no.
O, no dobra.
Może zbudujmy tu domek na górze.
Dobra.
Co ty na to?
O, domek na górze?
O, a tutaj jest zimowy biom.
Zimkowy.
Gdzie ty jesteś?
Ziemkowy.
Zgubiłam cię.
No na górze.
O Boże. A, jesteś, dobra. To zbudujmy tutaj dom. Ja wyprostuję nam teren.
Dobra. Pozbieram ci surowców trochę.
Dobra, dzięki. Boże, jak ja w ogóle mam cicho tą grę.
Byś miała.
Czy ona dźwięków nie ma?
Bardzo cicho.
A nie, coś słyszę jednak.
Nie no, ma.
Nie, po prostu wiesz co, miałam strasznie... O Jezus! Jak mi zlagowało.
Uuu, to już niedobrze.
Ej, ta łopata się nie kończy w ogóle. <laughs>
No, ja bym nie narzekał.
I za szybko ona kopie. Znaczy, też nie narzekam.
Czemu za szybko?
Nie no, słuchaj, sprawnie idzie robota. A czy z brzozy masz inny kolor drewna? W sensie desek?
Na pewno.
No nie wiem, dlatego pytam.
Już ci przynoszę. Proszę, Ola.
Czekaj, muszę wyrównać teren trochę.
Yy, drop. Drop.
Ale deski mi chodzi, czy są inne.
No to sprawdź sobie.
Są! O mój Boże, są! Dobra, dobra, dobra.
A, widzisz.
To zbudujemy bardzo ładny domek.
Jeszcze będę miał dla ciebie ciemne drewno.
A jesteś w stanie siekierę w ogóle sobie zrobić, żeby mi zbierać to drewno?
A wiesz, że ja robię siekierą to, nie?
A, no to teraz już wiem.
Myślisz, że tyle drewna mną zbierał łapką w tym czasie?
No nie wiem. <laughs> Nie wiem.
No właśnie.
Wiesz, zaczęłam się zastanawiać, jak to robisz, ale już mi wszystko wyjaśniłeś.
To byłoby raczej ciężkie.
Dziękuję bardzo.
Wszystko ci wyjaśniłem, prościutko.
<laughs> Słuchaj, ja nie wiem, jak się buduje w Minecrafcie. Znaczy w Robloxie. Przepraszam, to jest Roblox.
Nie no, w Minecrafcie, w Minecrafcie, totalnie.
O nie, o nie.
Czyż nie?
No postawiłam deski, źle jest niedobrze.
To jest totalnie Minecraft, no. Po prostu nowy update wyszedł. Nowy ten, snapshot.
Tak, to jest, to jest najnowszy update do Minecrafta. Jeszcze takiego nie widzieliście. Ej, bo się noc robi. Myślisz, że coś złego będzie?
Bo to jest yy, pierwsza wersja Minecraft dwa zero.
dwa zero.
Tak.
Gramy w Minecraft dwa zero! O Jezus, dostałam obrażenie.
Nice.
Krystian, nie podoba mi się,
Proszę, proszę, Konewka. Co ci się nie podoba?
że noc się robi i będzie ciemno. I ja się boję.
A myślisz, że będą moby?
No właśnie tego się boję. A masz więcej brzozy?
Nie, dopiero ścina.
Daj więcej brzozy. Wiesz co, założę sobie dynię na głowę, tak jak ty.
Daj brzozę. Aż tak? Zazdrościsz mi?
Żebyś się nie czuł samotnie.
A, żebym się samotnie nie czuł. Rozumiem, Olcie, martwisz się o mnie.
Tak, martwiłam się.
A, to, to dobrze, to już się nie musisz martwić w takim razie. Już jest wszystko perfekcyjnie i dobrze.
Dziękuję. Znaczy, tak.
Proszę.
Słuchaj, jestem taka skupiona na tej budowie.
Znaczy tak.
Ja dawno nic takiego nie robiłam. Dobra, dobra, dobra.
Bo...
No bo ja nie umiem budować ogólnie, zacznijmy od tego. Ile to ma w ogóle?
Aha.
Eee...
Ta, co nigdy nie potrafi budować, a wszyscy mówią, że potrafi budować. Nice.
No bo wszyscy się podlizują.
To nieźle.
Ta?
Tak uważam osobiście, tak.
Mówisz lizopięty takie?
A czemu pięty?
A dlaczego nie?
No nie wiem, nie pasuje mi. Potrzebuję więcej brzozy!
No, wrzuciłem ci tam więcej brzozy.
No podniosłam, ale potrzebuję jeszcze więcej.
Jeju, no Ola, no nie jestem maszyną.
Ale tu obok jest brzoza, mógłbyś ją wziąć. A w ogóle le- leci coś z liści, czy nie?
Się ścinam.
Czy nie ma sadzonek tutaj?
Wiesz co, chyba nie ma. Bo ja nie widziałem.
Dobra, brzozo, uciekaj.
Jak rozwaliłem kilka, to nie widziałem, żeby coś było. Tup, tup, tup.
Jeśli to będzie taki tryb jak w Minecrafcie na Peaceful, że nie będzie...
To jest Minecraft, Ola.
Przepraszam, to jest Minecraft, ale tekstur pack Robloxowy. Zapomniałam.
Masz, Ola.
Poczekaj. Gdzie jesteś? O, dziękuję bardzo.
Tu.
O Boże, dobra, wiesz co, chyba więcej mi tego nie musisz zbierać. Tak mi się wydaje.
Tak?
No, myślę, że będzie okej.
A myślisz, że możesz zrobić piec?
Nie wiem, ale możesz zrobić crafting, żeby sprawdzić.
Dobra, znaczy najpierw muszę pójść po tego. Najpierw muszę pójść po więcej kobla.
A myślisz, że da się... A myślisz, że da się zrobić, <laughs> Krystian?
No.
No, jak to się nazywa? Z czego się robi okna? Ze szkła. Da się zro...
No właśnie po to, po to piec właśnie biorę.
Myślisz, że da radę?
Nie wiem.
O nie, brzoza mi się skończyła. Muszę desek dorobić. Znaczy brzozę mam, desek nie miałam. Się nie przejmuj.
O kurde, ale tutaj domostwo powstało.
O nie! Mam problem. <laughs> Mam problem. Potrzebuję więcej tego zwykłego drewna, Krystian. Ała.
A jest piec.
O mój Boże, jest piec. O Jezus.
Tylko palić musimy.
No drewnem.
Nie, tu jest, tu jest fuel. Dobra. Dobra, to już ci dotnę chwilę zwykłego drewna. Tup, tup, tup. I pójdę zaraz po piasek. Zobaczymy, co z tym piaskiem.
Słuchaj, ja nie mogę z tej łopaty, ona tak za dobrze działa. <laughs> Ja tutaj psuję bloki, których nie chcę. Ja nam podłogę robię, to dlatego, Krystianie, wybacz.
I to zwykła drewniana tak dobrze działa? Ło, Ola!
Ty, oświe... A ja mam tą! Ja mam pochodnie przecież, to poczekaj, zrobię...
A no, mądre, mądre też.
Zrobię ją... O nie, nie tu, tylko tutaj będzie jeszcze jeden. O, o! I tu.
Aha.
I postawimy...
I tu, i tam.
I tu. I tu zrobimy okna. Takie podwójne. O. I tu.
Takie podwójne. A, a czemu nie pojedyncze na przykład?
No bo będzie nierówno.
Masz.
<laughs> Daj, dobra, ale wiesz co, bo ja jeszcze będę musiała dach jakoś zrobić. To jest ten problem.
Jaki drewno?
<laughs> Jaki drewno? No zwykłe chyba, zwykłe drewno.
No mów mi, jaki drewno.
No zwykłe drewno, zwykły. Przerobię całe deski, jakie mogę. Jak się robi schody? Tak się robi schody, nie? O Jezus Maria, <laughs> nie tak. O Jezus, są schody!
Trochę drewna ci rzuciłem.
Dziękuję za drewno.
Proszę bardzo.
O kurde.
Aha. Tylko teraz pytanie.
Szaleństwo.
A! Już zepsułam!
Jakie pytanie?
Próbuję zrobić dach. Próbuję zrobić dach.
W sensie z czego? Z półpłytek czy...
Z półdesek ci chodziło.
Z półdesek, przepraszam, z półdesek, tak.
Słuchaj, jeśli możesz, to weź mi zbierz gdzieś jeszcze brzozę i zrób z tego deski, albo ja ci rzucę, bo ja mam. To będzie chyba lepszy pomysł, poczekaj.
No. I co?
Tak się... O Jezus, a nie mogę <laughs> tego całego staku wyrzucić. Obok pie...
No mam już deski, no i co?
Ale obok pieca ci rzucam, dobra, bo słuchaj, w tych miejscach, gdzie dirt jest yy, na dachu, będziesz musiał uzupełnić to deskami, żeby zalepić dziury <laughs> w naszym dachu.
I co żeś zrobiła?
No nic, no musiałam, yy, no żeby postawić kolejny schodek, to muszę, widzisz, tak zrobić. Rozumiesz? <laughs> Nie!
Co zrobiłaś?
Zepsułam. Postawiłam schodek nie w tym miejscu. No ej! Krystian! No nie, no ja byłam w trakcie robienia schodów! Jak mogłeś?
<laughs>
Przeciwko mnie!
Ej, Ola, chwila.
Boże. Co?
Chwila. Muszę jedną rzecz zobaczyć, zanim tego.
No ale ja nie skończę!
Zanim... Czekaj, ale czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze muszę zobaczyć jedną rzecz, okej?
No.
O, nie ma drabin w grze, Ola.
O, no to słabo. To już jest duży minus.
Chciałem ci drabinę zrobić.
Uwaga! Uważam, że właśnie skończyłam dom.
Nice. Ja bym tam jeszcze dał te deski, ale okej.
Gdzie?
No pod te trzy. O kurde, aż tak mówisz? No teraz ta pojedyncza głupio wygląda.
No nie, jest dobrze. Nie wiem, o co ci chodzi w ogóle.
Mówisz?
Tak, jest idealnie. Jeszcze z drugiej strony tak.
Piękny dom, Olu.
Yy, dziękuję.
Wspaniały. No cóż, to teraz trzeba zrobić ostatnią rzecz, której jeszcze nie zrobiliśmy. Jeśli istnieje.
Jaką, jaką, jaką?
Jest. Bum.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
Zrobiłem, Ola.
Co zrobiłeś?
Skraftowałem, Ola.
Co skraftowałeś? Jest skrzynka. O nie.
Jest skrzynka.
O nie! <laughs> Nie jest podwójna.
No nie jest niestety.
Dobra, Krystian, chodź. Krystian, chodź.
Gdzie?
Bo jest już dzień i musisz zrobić, chodź, chodź, recenzję mojego domku.
O. No dobra. Oceniając twój domek w wiadomościach Minecraft T V, uważam, że dom jest wspaniały, kwadratowy, ale nie za kwadratowy, jest okrągły, ale nie za okrągły, ma dużo okien, ale nie za mało okien i ma wspaniałe wejście i wystrój jest nie za mały, nie za duży, nie za, minim, nie za minimala ministystyczny, ale też nie za maksa milipustystyczny.
<laughs> Czyli ci się podoba?
Jest git. Daj łapkę w górę.